Rynek finansowy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku moim zdaniem będzie rozwijał się podobnie jak w, w roku poprzednim. Myślę tutaj przede wszystkim o polityce banków centralnych oraz o polityce związanej z niskimi stopami procentowymi. To oczywiście w sposób zdecydowany wpłynie na zachowanie się inwestorów. Część lokat bankowych, bym powiedział nawet duża część lokat bankowych, będzie przedmiotem transferu do produktów inwestycyjnych, zarówno tych lokujących w inwestycje zbiorowego inwestowania, jak fundusze inwestycyjne otwarte, ale również bezpośrednie inwestycje dokonywane na giełdzie papierów wartościowych. Nie bez znaczenia również będzie polityka regulatora. Mam tutaj na myśli przede wszystkim zagadnienie związane z możliwością wypłaty dywidend przez banki, które będą zatrzymane w, w, w tym roku, co oznacza, że banki będą dysponowały jeszcze większą nadpłynnością niż w roku poprzednim. To może oczywiście wpłynąć na kwestie związane z działalnością na rachunek własny, która de facto pozwoliłaby na znacznie większą skalę działalności banków, ale jednak banki zachowują pewną konserwatywną politykę w tym, w tym zakresie i raczej unikają inwestycji bezpośrednio w akcje, inwestując w obligacje. Jednolita licencja bankowa, ten temat właściwie przewija się nam już od paru lat, wywołuje szereg dyskusji, zarówno konkretyzujących się już na poziomie Związku Banków Polskich, jak również Izby Domów Maklerskich. Trwały też wewnętrzne dyskusje w instytucjach finansowych, co de facto zmienia jednolita licencja bankowa i co de facto oznacza dla rynku jednolita licencja bankowa. W zamyśle jednolita licencja bankowa ma co do zasady zwiększyć dostępność banków do rynku kapitałowego i w ten sposób spowodować, że ten rynek będzie bardziej płynny, bardziej elastyczny, stanie się rynkiem większym. Tym samym szereg instrumentów, które nazwijmy to są dzisiaj martwymi instrumentami na rynku kapitałowym, nabędą pewnej płynności. Ale jednolita licencja bankowa to również obawy biur maklerskich, w szczególności mam tutaj na myśli zewnętrzne biura maklerskie, które w ten sposób stracą Monopol, można powiedzieć, do, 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 w dostępie do rynku kapitałowego. Stracą część również swoich klientów, którzy będą wykonywać te operacje przez, przez, przez banki. No i oczywiście niewspółmierny kapitał, którymi dysponują banki w stosunku do biur maklerskich, może oznaczać, że rola zewnętrznych biur maklerskich będzie marginalizowana na rynku, stąd też te, te obawy. Osobiście uważam, że nie ma jeszcze finalnego rozstrzygnięcia w tym zakresie. Trwają dyskusje. Trzeba wziąć pod uwagę zarówno poglądy jednej, jak i drugiej strony, jak również interes samego rynku. Przez interes samego rynku rozumiem tutaj faktycznie zbudowanie rynku, który będzie liderem w Europie Środkowo-Wschodniej. On oczywiście dzisiaj wielu obserwatorów rynku, ekonomistów powiedziałoby, że ten rynek już jest liderem w Europie Środkowo-Wschodniej. Natomiast myślę tutaj o pewnym umocnieniu tej pozycji i pozyskaniu środków na dalszy, na dalszy rozwój. Jednolita licencja bankowa to też kwestia zarządzania wewnątrz organizacji zasobami osobowymi i, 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 i zarządzania ryzykiem, które rozszerzenie działalności maklerskiej na, na całą sieć bankową przykładowo będzie generowało. Więc jest to zjawisko, które moim zdaniem nie można mówić tutaj o implementacji takiej one-offowej, tylko będzie to zjawisko, które będzie po, polegało na takiej ewolucyjnym rozwoju sieci bankowych poprzez zwiększenie dostępu do, do rynku kapitałowego. W zakresie wewnętrznych biur maklerskich osobiście uważam, że jednolita licencja bankowa niewiele zmienia. Biura działają już w pewnej symbiozie z bankami w oparciu o artykuł sto trzynasty, tak zwanego agenta wewnętrznego. Może nastąpić jedynie jakaś wewnętrzna konsolidacja pionów rynków kapitałowych. Taka konsolidacja na przykład jest dzisiaj widoczna w P K O B P. W P K O S A ten podział jeszcze jest nie tak bardzo scentralizowany, więc spodziewałbym się, że komórki wewnętrzne odpowiedzialne za funkcjonowanie banku na rynkach kapitałowych po prostu zostaną zgromadzone, scalone w jednym pionie. To umożliwi lepsze zarządzanie tymi jednostkami i dostępem do rynku. Tematy dotyczące jednolitej licencji bankowej, sytuacji na rynku kapitałowym czy standingu biur maklerskich i perspektyw rozwoju biur maklerskich będą przedmiotem dyskusji na dwudziestej pierwszej konferencji Izby Domów Maklerskich. Uważamy, że ten temat jest bardzo na czasie, jest istotny dla graczy na tym rynku, jak również Spodziewamy się, że ustalenia z dwudziestej pierwszej Konferencji Izby Domów Maklerskich znajdą swoje przełożenie w późniejszych pracach zarówno w instytucji państwowych, jak i instytucji rynku kapitałowego.